Witam. W tym filmiku pokażę, jak stworzyć tabelę za pomocą kreatora. W szablonie masz umieszczoną tabelę. Jeżeli ona Ci odpowiada i starcza Ci, możesz ją sobie zachować, możesz tu pozmieniać sobie dowolnie te dane, jak, jak chcesz, możesz wpisać tu cokolwiek chcesz. Możesz ją umieścić w innym miejscu, zaznaczając ją. O, coś nie wyszło, musimy ją dobrze zaznaczyć. O, teraz nam to wyszło, zaznaczamy ją, możemy sobie ją wkleić na samym końcu na przykład. E, możemy ją dowolnie edytować. Jednak jeżeli chcemy mieć własną tabelę, stworzyć sobie ją, to usuwamy tą tabelę, przechodzimy do narzędzia H T M, H T M L Table Generator. E, link do tego narzędzia masz w notatniku. Pierwsze, co musimy zrobić, to przejść do mm, File, kliknąć New Table. Następnie wybieramy ilość wierszy, następnie wybieramy ilość kolumn. Ja tu zostawiam tą ilość wierszy i kolumn, klikam Create. Mamy stworzoną tabelę. A żeby zobaczyć podgląd tej tabeli, klikamy Preview. Tak ona aktualnie wygląda, nie ma ona żadnych danych, yy, żadnych dodatkowych jakichś mm, obramowań. Yy, pierwsze, co może zrobimy, to wypełnimy tę tabelę. Tu piszę A, B, przykładowe, to są przykładowe dane, które tutaj mi przychodzą do głowy. Nazwa jeden, nazwa dwa, nazwa trzy, nazwa cztery. Tu piszemy przykład jeden. To sobie pokopiujemy. Przykład jeden, przykład jeden, przykład jeden. Skopiujemy sobie to. Tak, mamy uzupełnioną tabelę. Możemy kliknąć podgląd. Tak wygląda nasza tabela uzupełniona. Jeżeli chcemy, jeżeli taka tabela nas zadowala, możemy ją sobie tak zostawić lub możemy ją dowolnie edytować. Mamy tutaj takie narzędzia jak wyśrodkowanie pól do prawej strony, tak jak właściwie we wszystkich programach tworzących tabelę. Możemy pogrubić tekst, możemy go pochylić, kursywa, możemy zmienić font, możemy zmienić rozmiar fontu, na przykład dwadzieścia sześć pikseli, możemy zmienić jego kolor, możemy zmienić tło, które znajduje się pod tekstem, właściwie, właściwie pod całą tabelą jakby, jeżeli mamy zaznaczoną całą.
Ja tu zostawię białe tło lub można też ustawić tło transparentne. Może ja zostawię transparentne tło. Zaraz zobaczymy, czy to będzie tak. Oj, coś tu nie wyszło. Tak. Dobrze, tak, dobrze. To niech będzie na razie białe tło. Możemy także wybrać yy, możemy także wybrać yy, określone jakby skórkę naszej tabeli, która już jest określona i mamy tu ustawione parametry tej skórki. Na przykład wybierzmy sobie tą skórkę. Klikamy, klikamy Close, zamykamy okno i ta skórka będzie wybrana. Możemy kliknąć znów podgląd. Tak będzie wyglądać nasza tabela. Żeby ustawić ten kod na nasz szablon, musimy kliknąć tutaj Generate. Kliknęliśmy Generate, kod się zaktualizował. Następnie musimy skopiować ten kod, klikamy tutaj Copy to Clipboard. Nasz kod jest skopiowany. Następnie przechodzimy do naszego, naszej aukcji. Jeżeli chcemy ustawić tylko tabelę, właściwie możemy to ustawić tak, że możemy go usunąć. Ja zostawię ten tekst. Ustawię po prostu na końcu tabelę naszą. Przechodzimy do edytora tekstowego. Szukamy teraz gdzieś w środku div text. <clears throat> Tu właśnie on jest, tu są szczegóły oferty div, div class text. Ja chcę umieścić tą tabelę na samym końcu, więc jeżdżę właściwie do końca. Teraz tu, tu. Myślę, że to będzie tutaj. Wklejam naszą tabelę, klikam w edytor wizualny. Nasza tabela jest, tylko musimy kliknąć raz, dwa razy Enter i nasza tabela jest dodana. Oczywiście tabela może wyglądać w dowolny sposób, można sobie tam ją edytować w dowolny sposób. Wszystko jest zależne od nas. Ja pokazałem tu przykład, jak ją sobie, <clears throat> jakie ustawienia są, jakie tam są parametry. Myślę, że jest to fajna, fajna możliwość tworzenia tabel, łatwo i szybko tabel. Myślę, że na tym mogę zakończyć ten filmik. Dziękuję za uwagę.